Siemaneczko widzowie, ja jestem Maciej ProRoblox i dzisiaj okradniemy sobie mojego najlepszego przyjaciela z La Grande. <laughs> Hahaha. Ale zanim to, pamiętajcie, aby zostawić łapkę w górę. Serio Maciek, znowu musiałem cię przyłapać na nagrywaniu Steal a Brainrot? No, przepraszam panie Błażeju, ale nie ma lepszej gry, na której zarobię fortunę dla pana na tych dzieciach niż Steal a Brainrot. Maciek, dobrze wiesz, że w tym domu jest zakaz grania w takie gry. Masz tyle gier do wyboru, a sięgnąłeś po coś, co powinno być ostatecznością. Ale proszę pana, jakie gry? Dobrze pan wie, że nie ma nic lepszego do robienia kontentu niż okradanie kidosków w ich ulubionej grze. Maciuś, posłuchaj, my się mamy dopiero zacząć, a nie upaść, także chodź młody i pokażę ci parę świetnych gierek. No i tak jak widzisz Maciuś, to jest właśnie strona główna. Ale pan miał mi pokazać gry, a nie stronę główną. Masz rację i tutaj właśnie zaczynają się schody. Bo zobacz Maciek, są dosłownie miliony gier na całym Robloxie i znalezienie tej jednej perełki nie jest takie łatwe. No więc poczekaj, oczywistym jest, że żadna z tych popularnych gier, w które grają teraz wszyscy, nie wybiła się samoistnie. I to ktoś musiał sprawić, że teraz są tak hitowe. Do czego zmierzasz? Maciek, powinniśmy znaleźć jakąś grę i rozpopularyzować ją do tego stopnia, że wszyscy ludzie, którzy grają na przykład w Steal a Brainrot i te inne gierki, po zobaczeniu naszej promocji od razu do niej przejdą, rozumiesz Maciuś? Możemy uratować Robloxa. Nie wydaje mi się, aby to było takie łatwe. Maciek, za coś ci płacę. A, no dobra szefie. Czyli ta gra, która ma przebić wszystkie inne, to symulator kapibary? No tak, przecież wszyscy kochają kapibary. Nie dość, że są słodkie, to jeszcze w tej grze można nią biegać. Wydaje mi się, proszę pana, że gdybyśmy wybrali grę, która dotyczy jakichś trendów, to o wiele lepiej nam by to wyszło. Maciek, ale my nie mamy podążać za trendami, tylko je tworzyć, rozumiesz? No rozumiem, ale niech szef spojrzy na przykład na kartę na czasie na YouTubie. Wyświetlenia robią kompletnie inne rzeczy. Okej, Maciek, w takim razie odpal mi jakiś trendujący film.
O, baza! Dzień dobry! Co tu się dzieje? Czekaj, nie zamykaj.
<laughs> Ile to ma wyświetleń, Maciek? Z 20? Co ty mi pokazujesz? Ponad 300 tysięcy, proszę pana. Jakoś 100 razy więcej niż każdy nasz film. Ponad 300 tysięcy, proszę pana. Jakoś 100 razy więcej niż każdy nasz film. Maciek, mam genialny pomysł. Siemaneczko widzowie, ja jestem Błażej Pro Roblox, dzisiaj gramy w Steal a Brainrot. Nie, ktoś kradnie moją delfinę? Weź, suko. Oj, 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 płacz dalej, nie. Ktoś kradnie moją bananitową delfinitę? Ty sunio, opa. Oj, dawaj tutaj, dawaj, chodź, chodź. Chodź do tatusia, dobrze, dobrze o to chodzi. Przepraszam, że przeszkadzam, ale nie wiem, czy pan to powinien prowadzić koniecznie w taki sposób. Ale o co ci chodzi, Maciek? Przecież chyba wszystko dobrze robię, nie? W sensie, no tak, proszę pana, ale nie wiem, czy powinien pan używać słów typu sunia. A Boże, co wy jesteście miękcy. Za czasów pól bawełny. Dobra, spokojnie, może pomyślimy nad czymś innym. Ale jeśli nie to, to co, Maciek? Nie mam pojęcia, pan po prostu może nie jest przystosowany do tego, jak wygląda dzisiejszy Roblox. Oczywiście, że jestem przystosowany. Tak? A mam panu pokazać, co działo się ostatniej nocy? Wyobraźcie sobie, że każdy dalej grałby w Natural Disaster Survival bez żadnego montażu, 50 efektów i 30 wstawek.
No dobra, no ale to była tylko pojedyncza akcja. Przepraszam, że to powiem, ale wydaje mi się, że pan jest już po prostu dziadkiem. Ale Maciek, ja mam alimenty na głowie, musimy myśleć, co dalej. Dobra, mam pomysł. Wiem, że nie lubisz Grow a Garden i usypiasz przy tej grze jak trzyletnie dziecko, ale odpalisz o 20 live'a, gdzie będziesz grał w tą grę i prowadził to na swój sposób, tak jak próbowali w Steal a Brainrot. No, Maciuś, kontynuuj. No jeśli widzom się spodoba, to będziesz miał na alimenty i nawet na opłacenie rachunków. Maciek, powinieneś dostać awans, nie? Siemaneczko widzowie, ja jestem Błażej ProRoblox, witam was na tej transmisji, napiszcie, co tam u was, widzowie, co tam, co tam, dzisiaj gramy w Grow a Garden, tak jest. Okej, w takim razie może zobaczmy, co piszecie na czacie, czekajcie, Kacperek 2012, szkoda prądu, weź to wyłącz. Dobra, Kacperek, weź człowieku, weź, wyjdź z tego streama, to nie ma co, tak szczerze, nie ma co, żebyś tu siedział bez kitu. O, donate, bardzo dziękuję, nie trzeba było, dobra, zobaczymy, co kolega ma do powiedzenia.
Weź to wyłącz, proszę.
Dobra, Maciek, to nie ma sensu. Nie, Maciek, mi się wydaje, że już nic po prostu nie zadziała i trzeba się pogodzić. Ale nie możemy się tak łatwo poddać. Gdzie teraz pan pójdzie? Do pracy? Maciuś, jeśli my nie daliśmy rady, to Robloxa nie da się już uratować.